Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale YouTube odnośnie unboxingu. Otwieramy sobie płyty z Rammsteina, otwieramy sobie płytę Tilla Lindemanna, również zdarzało się, że otwieraliśmy płyty z Emigrate, no i też zdarzało się, że otworzyliśmy takie jakby troszkę dalsze płyty poboczne Rammsteina, a mianowicie support y, Due Jatox oraz Due Abelard. Jest to support, y, gdzie grali w Chorzowie na przykład w dwa tysiące dziewiętnastym lub w dwa tysiące dwudziestym trzecim y, przed koncertem Rammsteina. Takie dwa zespoły. Tylko wiadomo, no, y, każdy rok to tam był ktoś inny. W dwa tysiące dziewiętnastym pamiętam, że był Due Jatox, a w, na przykład jak byłem w Chorzowie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to był już Abelard. No ale na przykład też chyba Abelard, z tego co pamiętam, był na trasie dwa tysiące dwudziestym drugim, tak, bo pamiętam, to był koncert w Warszawie, który miał się odbyć w dwa tysiące dwudziestym roku, aczkolwiek się nie odbył, dlatego że był koronawirus tak zwanie i ten koncert po prostu odbył się dopiero tak jakby po pandemii, czyli dwa lata później. No i to właśnie też takie płyty miałem, e, okazję dla Was nagrać, e, tych dwóch zespołów. Oczywiście na tych albumach, jak oglądaliście i pewnie pamiętacie, znajdowały się piosenki Rammsteina, które zostały po prostu nagrane na samych fortepianach, pianach, jak zwał, tak zwał. No i też tak było na supporcie, wychodziło takie dwie dziewczyny na środek stadionu i, i nawalali ich piosenki bez żadnych tam gitar, bez żadnych tam jakichś e, basów i tak dalej, i tak dalej. Same fortepiany wjeżdżały w akcję i po prostu grali ich piosenki. Dlatego tak dla wyjaśnienia jeszcze robię takie podsumowanie, co było na tym unboxingu, a nawet dlatego, że ten film, który oglądasz, jest prawdopodobnie ostatnim filmem, jaki póki co, zaznaczam, póki co się pojawia na moim kanale Mistrzuniu Ziomek Milan, a nawet ze względu takiego, że prezentuję dla Was dzisiaj mój ostatni singiel, który no tak na dobrą sprawę tylko tego mi brakowało, żebym mógł oficjalnie w tym momencie powiedzieć, że wszystko mam w tym momencie już z Rammsteina. Wszystkie mam albumy Rammsteina, wszystkie mam single. Asche zu Asche jest ostatnim, który zaraz będę dla Was tutaj prezentował. No i również wszystkie mam wydania koncertowe na nośnik D V D. Także w tym momencie, tak moi drodzy, oficjalnie mogę Wam powiedzieć, wszystko już mam z Rammsteina. Właśnie całkiem niedawno dojechał do mnie ten singiel Rammstein Asche zu Asche. Singiel, który Był przeze mnie bardzo długo wyczekany, bardzo drogi w dodatku był, bo jest nowy w folii. Przyjechał bardzo z daleka, nawet szczerze nie wiem skąd. Kurczę, to jest naprawdę bardzo daleka droga, skąd to przyjechało. Nie wiem, czy to z jakiejś wyspy chyba przyjechało do mnie, czy coś. Naprawdę ten singiel musiał pewnie lecieć do mnie samolotem, bo, bo innej opcji raczej tutaj nie widzę. W ogóle to nie wiem, co to za kontynent był, skąd to było zamawiane. Nie pamiętam, bo to już chwilę temu było, ale mogę Was zapewnić, że naprawdę było to bardzo, bardzo z daleka. Także przedstawiam Wam, proszę Państwa, album Rammstein Asche zu Asche. Singiel jest nowy w folii, nigdy nie otwarty. Premiera singla była w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i mogę śmiało powiedzieć, że jest to rarytas. Jest to po prostu old school, jeszcze w moim wypadku, e, nieotwarty w folii. Dzisiaj na rynku kupić takiego Asche zu Asche w folii, no jest po pierwsze ciężko, co nie zmienia faktu, że jest to realne, ale na przykład w Polsce raczej ciężko by było, żebyście to kupili. Myślę, że najbliżej takie coś kupić to strony typu eBay i tak dalej, i tak dalej. Na pewno strony zagraniczne. No ale musicie się też wiązać z tym, że wyładujecie się z kasy, bo ogólnie singiel jest drogi. W moim wypadku dałem go, dałem za niego dziewięćset dwadzieścia złotych, także to nie jest jeszcze tak tragicznie, ale za jednego singla, gdzie ma dwie piosenki, tak, moi drodzy, tutaj są tylko dwie piosenki, dać dziewięćset dwadzieścia złotych z przesyłką to jest tak czy siak bardzo dużo. No w moim odczuciu jest to sporo kasy, co nie zmienia faktu, że nie żałuję, bo dzięki temu właśnie teraz nagrywając taki film mogę Wam oficjalnie powiedzieć, że wszystko już uzbierałem z Rammsteina, tak jak już Wam wcześniej również o tym wspomniałem. Także no tak to finalnie wygląda. Przejdziemy sobie chyba do omówienia, a zanim sobie jeszcze omówimy w sumie, e, ten singiel Rammstein, Ash-, e, Rammstein Asche zu Asche, chciałbym jeszcze zaznaczyć, że jest jeszcze jedna wersja tego singla Rammstein Asche zu Asche, a mianowicie jest to maxi singiel, gdzie jest sześć utworów na nim i został on tylko wyprodukowany w Australii, z tego co mnie pamięć nie myli. Także zobaczymy. Jako tako takiego singla nie mam, aczkolwiek on się niczym nie różni, dlatego że nawet jeśli różnica jest tylko taka, że zamiast dwóch piosenek macie sześć, to jest tylko tak naprawdę różnica taka, bo co do okładki i tak dalej, wszystko wygląda identycznie. Też on jest w Jewel Case, jak w tym wypadku, ale kto wie, może jeszcze kiedyś kupię sobie tego singla. Na razie nie mam specjalnie dla niego jakiegoś parcia, bo tak czy siak mam singla Asche zu Asche i nikt mi nie powie, że, że nie mam wszystkiego.
Bo maxi singiel to jest po prostu taki jakby kogoś wymysł, po prostu sobie, to jest oficjalny oczywiście singiel Rammsteina, ale ktoś sobie po prostu wymyślił, że jeszcze zrobi taką i taką wersję właśnie, że na jednym będzie sześć utworów, a na drugim jest dwa. No, ale mi się tam wydaje, że z czasem dorwę i tego maxi singiel, na pewno taki film dla Was również nagram. Co nie zmienia faktu, że oficjalnie tak czy siak wszystko już mam z Rammsteina i w tym momencie oglądasz póki co ostatni film właśnie z unboxingu. Zapraszam do oglądania i do omówienia Asche zu Asche. Proszę Państwa, singiel bardzo ładny. Mamy tutaj na tle mikrofon, który płonie. No i taka ciekawostka, zawsze pewnie o tym wiecie, ale zawsze do tej piosenki właśnie na koncercie Rammsteina, jak grali tą piosenkę Asche zu Asche, im ten mikrofon się też tak zawsze palił żywym ogniem. No i wiadomo, tam koncert leciał i tak dalej. Też stąd pewnie pomysł dla okładki taki, tak mi się wydaje przynajmniej. No i tak się prezentuje singiel, proszę Państwa, z przodu. Tak się prezentuje oczywiście singiel z boku. Mamy tutaj napisane Rammstein Asche zu Asche oraz numery. Chciałbym Wam te numery pokazać, tylko coś widzę, że kiepsko z ostrością, też między innymi trochę flash przeszkadza. No ale potrzebuję tego flasha, to fakt. Ja trochę pomogę swojej kamerze. I mamy, jak widzicie, Rammstein Asche zu Asche pięć sześć jeden dwa cztery trzy dwa. To są numery singla. Tak się prezentuje singiel z boku. O, teraz lepiej widzicie chyba, mam nadzieję. Tak się prezentuje z tej strony. Bardzo ładny singiel. Nówka folii nieotwarty. I bardzo możliwe, moi drodzy, że sobie na tym filmie go niestety nie otworzymy. Zaraz wam wszystko wyjaśnię dlaczego. Chciałbym w pierwszej kolejności sobie jeszcze omówić te opakowanie tutaj z wami. No i tak się też prezentuje, proszę Państwa, płyta w tyle. Jak to typowy singiel, zawsze widać tutaj płytę, bo ona jest tak odwrócona, na albumie tak nie ma, ale w tych singlach zawsze tak było, zwłaszcza w tych pierwszych właśnie, w tych takich plastikowych jewelkach, tak jak w wypadku Asche zu Asche. Singiel jest z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, to już chyba Wam o tym w sumie opowiadałem. No i ten maxi singiel z Australii, Austrii, Australii chyba, z Australii, tak, jest z dwa tysiące pierwszego roku, czyli on wyszedł troszkę później, czyli ja mam tu w sumie lepszą edycję, bo ona jest starsza i uważam, że ona jest bardziej oldschoolowa, no bo to jednak było wcześniej, tak? Proszę Państwa, mamy też płytę Rammstein Asche zu Asche. E, płyta, powiem Wam, identycznie wygląda jak na przykład płyta, gdzie macie koncertowe wydanie Live aus Berlin, które Wam również prezentowałem jakiś czas temu i również też prezentowałem Wam Live aus Berlin Limited Edition, gdzie były dwie płyty C D I również tam te płyty wyglądały tak samo. W wypadku singla Asche zu Asche jest tak samo, bo płyta jest identyczna, różni się tylko z, z tym, że tutaj mamy Asche zu Asche napisane, a tam tutaj było napisane Live aus Berlin i to samo płyta wygląda zaprojektowana. Normalnie jeden do jeden, jestem raczej pewny na sto procent. No i co jeszcze z takich ciekawostek? No to mamy, proszę Państwa, te dwie piosenki, o których Wam też wcześniej wspomniałem, w tym oto miejscu. Asche zu Asche, coś tam, coś tam i Asche zu Asche, coś tam, coś tam. Nie widzę tego, bo płyta niestety tu zasłania. Także tylko dwie piosenki na, na tym singlu, który kosztował mnie dziewięćset dwadzieścia złotych z przesyłką. No i również, proszę Państwa, mamy jeszcze coś tutaj takiego, taką informację. Hamburg, czyli przypuszczam, że singiel był wyprodukowany w Niemczech. Taka ciekawostka po prostu dla Was. No i tak, proszę Państwa, finalnie wygląda ten album właśnie, przepraszam, album singiel Asche zu Asche. Nie będziemy go otwierać na tym filmie, dlatego że no powiem Wam, że jest to dla mnie zbyt duży cios, żeby to robić teraz, a nawet ze względu takiego, że jakbym kiedyś chciał go sprzedać, to po prostu mogę za niego wziąć duże pieniądze. W tym momencie ten singiel już jest bardzo dużo wart, co nie zmienia faktu, że jeżeli go przechowam jeszcze kilka dobrych, pięknych lat w takim stanie, w jakim jest, czyli nieotwarty w folii, mogę naprawdę krzyczeć tutaj solidne pieniądze za to coś, bo to jest po prostu old school, jest tego mało na rynku, jest na pewno, jest to na pewno ciężko z dostępem, no i jest to na pewno już, jak znajdziecie, zajebiście drogie. Taki po prostu wartość stary singiel Asche zu Asche, ale wyobraźcie sobie singiel, który ma, proszę Państwa, dwadzieścia cztery lata, no bo to jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, więc on będzie miał dwadzieścia cztery lata. I wyobraźcie sobie, przez dwadzieścia cztery lata on nigdy nie został otwarty. Do chwili obecnej, jak nagrywam to. Słyszycie też folię? Folia jest, faluje nawet, widać tutaj, nówka sztuka, nigdy nie otwarty. Coś wspaniałego, moi drodzy. To jest po prostu aż żal otwierać. To, tego, to jest po prostu zło robić w tym momencie. Także sorry, że nie otworzyłem na ostatnim unboxingu, jaki dla Was tutaj prezentuję tą płytę, ale to po prostu jest gra nie warta świeczki. Zresztą możecie zobaczyć, jak to wygląda, bo macie płytę, wszystko widać. Tu macie też troszkę etykiety, kawałek. A jak nie, no to nie wiem, poszukajcie najwyżej innych filmów, może ktoś nagrywał kiedyś takiego singla na YouTubie, albo po prostu też popatrzcie sobie na zdjęcia w internecie, jak on wygląda od środka, bo, bo, bo tego jest na pewno multum, ale no na razie chciałbym sobie go zostawić w takiej wersji, jak jest, czyli w nieotwartej.
No wiadomo, jakby mi kiedyś szczeliło coś do głowy, to na pewno e, go otworzę i nagram dla Was taki film, pokażę Wam to, jak wygląda cały proces otwarcia. Ale na razie, przepraszam, ale niestety tego nie zrobimy, bo też była już kiedyś taka sytuacja, nie wiem, czy o tym Wam już wspominałem na filmie, czy nie, ale jak nagrywałem dla Was Seamana, singla Rammsteina, to również była taka sama sytuacja jak teraz, że go nie otworzyłem. I w sumie powtórzyłem się Wam znowu, dlatego że tamten singiel tak samo jest stary jak Asche zu Asche i on też ma cholerną wartość, yy, że po prostu no nie opłaca się tego otwierać, bo za kilka lat, przykładowo, jak na przykład za tego Seamana wtedy dałem tysiąc złotych, to na przykład za kilka lat ja mogę wołać drugie tyle już za niego, bo raczej nie wydaje mi się, żeby to miało stracić na wartości. Rammstein jest bardzo popularnym zespołem na cały świat i myślę, że nawet jakby kiedyś oni przestali koncertować, bo wiadomo, wiek przyjdzie swój i tak dalej, i tak dalej, to dalej te płyty będą mieli taką wartość, bo, bo to jest Rammstein po prostu, no i tyle. Ten zespół każdy zna i coś czuję, że po prostu to będzie przechodziło z pokolenia na pokolenie. Tak jak na przykład, nie wiem, z Elvisem Presleyem albo z Michaelem Jacksonem, nie? Bo to tak trochę wygląda, jakby to z pokolenia na pokolenie przechodziło, że był kiedyś taki taki muzyk. Wydaje mi się, że z Rammsteinem może być tutaj podobnie. Zobaczymy zresztą. Nawet jeśli nie, to i tak nie opłaca się tego otwierać, bo ja doskonale o tym wiem, że na tym nie stracę. Jestem pewny tego na, na sto procent, no nawet więcej. Proszę Państwa, to tyle. Kończę ten materiał. Wszystko sobie tutaj omówiliśmy, to co chciałem. Pokazałem Wam ostatniego singla, jakiego mi brakowało w mojej kolekcji. Póki co serię z unboxingu otwieramy sobie płyty z Rammsteina i nie tylko. Uważam za zakończoną. Wiadomo, jeżeli będą jakieś nowości, jakbym kupił może jeszcze jakieś piraty, bo jest tego też pełno w internecie, takie piratki, co już mieliście też okazję zobaczyć na moim kanale, na przykład z Zapałki, album Rammsteina, na pewno dobrze pamiętacie, jak oglądaliście, to był pirat, coś tego typu właśnie płyty bym celował, jakieś piratki, no bo tak na dobrą sprawę tylko tyle mi zostało, albo czekać na nowości, albo kupować jeszcze takie piratki. Ja bym kupił jakieś piratki, wiadomo, jeszcze dla Was to nagram, będę Wam to pokazywał, a jak nie, no to tylko trzeba czekać na jakieś nowości, jakieś, nie wiem, może nowe wydawki koncertowe D V D Rammsteina i tak dalej, i tak dalej. To samo tyczy się zespoły Emigrant i Tilla Lindemanna, bo ich też nagrywam. Jakby były jakieś nowości, to wiadomo, że będę takie coś dla Was nagrywał. Moi drodzy, z mojej strony to wszystko. Jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie jeszcze raz tego lajka, komentarz oraz zapraszam do subskrypcji i dziękuję, że wytrwaliście ze mną tą długą serię, bo seria się naprawdę długo przeciągnęła, nawet ze względu takiego, że Zbierałem dla Was rok płyty, potem to zacząłem wstawiać, było tego naprawdę sporo. W międzyczasie zacząłem jeszcze dogrywać takie płyty niedobitki, co były z mojej prywatnej kolekcji. Co jak kupowałem kilkanaście lat temu te płyty, to jeszcze taka seria na moim kanale nie istniała. Właśnie z unboxingu otwieramy sobie płyty z Rammsteina i nie tylko. Potem właśnie do nich musiałem wrócić, dograć to. No i jeszcze w międzyczasie te teraz y, ostatnie filmy, co się pojawiły na kanale, a dokładnie y, już Wam mówię, ostatnie filmy, jakie się pojawiały na kanale, to były tak, właśnie z na przykład y, albumu Emigrate, Emigrate dwa tysiące siedem, była to limitowana edycja albumu, później pojawił się jeszcze Emigrate Temptation, to, to był to singiel, później się jeszcze pojawił e, Rammstein Original Single Collection, no i teraz się pojawił ostatni film e, Rammstein Asche zu Asche Single. I to były, proszę Państwa, właśnie moje cztery płyty, jakie doszły mi. Ja wiem, dzisiaj to nagrywam. Mamy chyba dwudziesty pierwszy luty, czy tam dwudziesty drugi, mniejsza o to. To te płyty mi przyszły jakieś cztery dni temu. Więc te ostatnie cztery odcinki, jakie się pojawiły na moim kanale z, na YouTubie, to były takie moje cztery najnowsze płyty, jakie się pojawi-, jakie się pojawiły, wiadomo, na kanale, no i też jakie kupiłem, tak? Tak, takie bardziej na świeżo może chodźmy w tą stronę. Moi drodzy, kończę ten film, bo już e, strasznie to przedłużam. Mam nadzieję, że wszystko jasne. Komentujcie, piszcie. No i czekamy. Czekamy na nowości. Mam nadzieję, że Wam się ta seria spodobała. A tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia albo wieczoru. Nie wiem, kiedy to oglądasz, oglądacie i tak dalej, i tak dalej. Wszystkiego dobrego. Zdróweczka. Mam nadzieję, że się podobało. Strzałka.